Siemanko, dzisiaj będzie trochę inaczej, bo postanowiliśmy dzisiaj solidnie doinwestować nasz kanał po to, żeby być przygotowanym na wszelkie możliwe sytuacje.
No i przede wszystkim po to, żeby robić dla Was jeszcze bardziej epickie filmy.
W tym celu przyjechaliśmy do Wrocławia, gdzie jest duży salon militaria.pl, gdzie mamy nadzieję położyć łapska na wszystkim, na czym się da i dorwać się do sprzętu, który będzie jak najbardziej odpowiadał temu, co robimy na kanale.
Tak więc nie będzie już biegania po kanałach w tenisówkach i bluzach po starszym bracie. <laughs>
Dobra, jesteśmy wewnątrz, jest z nami Kuba Dudziński, specjalista od sprzętu. Cześć Kuba.
Cześć.
Kuba, robimy lekkie survivale, chodzimy po różnych opuszczonych miejscach, ruinach, starych fabrykach, pakujemy się do kanałów.
Wiem, co robicie, widziałem.
Będziemy też chodzić do jakichś jaskiń, generalnie potrzebujemy kilku rzeczy, chcemy się dozbroić dosyć porządnie. Mocne ciuchy, jakieś noże, no i może jeszcze kilka innych rzeczy.
Rzeczy, które wam się przydadzą w terenie, a których istnienia pewnie jeszcze nie przypuszczacie, albo nawet nie pomyśleliście, że to się może wam przydać.
Pewnie tak. Nieprzypadkowo stoimy przed witryną z nożami, bo właśnie od tego chcielibyśmy zacząć dobór naszego ekwipunku. Ja jestem raczej fanem noży składanych w przeciwieństwie do brata, który woli fiksedy. Chociaż wybór jest przeogromny i mógłbym tutaj stać pewnie z 3 godziny. Ale wybrałem wstępnie 3 modele. Co powiesz o moim wyborze?
Pytasz się mnie, a ja osobiście nie lubię ostrza kształtu liścia, dlatego że moim zdaniem po prostu jest zbyt szerokie w stosunku do jego długości i nie potrafiłbym efektywnie wykorzystać zalet tego ostrza, dlatego ja bym go od razu odłożył.
Aha.
No CRKT to CRKT.
No, CRKT.
Akurat z tego wyboru zdecydowanie wziąłbym ostrze częściowo ząbkowane, dlatego że jednak tutaj mamy cięcie lin, pasów zbrojonych i wszystkich takich rzeczy, które wymagają jednak lepszego cięcia i rwania.
No, a ten najbardziej chyba przypomina mój model, który miałem wcześniej, Hammonda, więc chyba stanie na tym. Tak. Tak.
I do twarzy ci z nim.
I do twarzy, nie?
Dobra, składane może i są fajne, ale ja bym jednak preferował coś o stałym ostrzu, dużego, solidnego i też może wyglądającego tak klasycznie, powiedzmy.
Grubo i klasyczny. No wiadomo, ostrze stałe ma swoje zalety tego typu, że możesz wbić w drzewo, stanąć na tym ostrzu, możesz wykonać dużo cięższe prace, będziesz przycinał tyczkę. No klasyczny wybór, kabar, czyli finka Marines.
To chyba jakiś taki harcerski klasyk, no.
Harcerski klasyk, zdecydowanie. Bardzo klasyczny wygląd, nie budzący wątpliwości co do zastosowania tego noża. No i wytrzymałość, która gwarantuje Ci, że przez długi, długi czas nie będziesz musiał robić z nim nic więcej ponad to, że konserwować i ostrzyć.
Dobra, zobaczmy może coś większego.
Z większych rzeczy nóż typu maczeta.
Aha.
No to już jest ewidentnie do wykonywania dużych, dużych, ciężkich prac terenowych.
To jeszcze jest nóż, czy już można maczetą nazwać?
No, kwestia nazewnictwa to już pozostawmy tym, którzy bardziej zajmują się nazywaniem, a nie używaniem tego sprzętu. Jednak ja bym wybrał minimalnie mniejszy nóż. Minimalnie, to znaczy do połowy mniejszy.
Dobra, to może jednak ten, taki klasyczny wygląd, ale jednocześnie taki mroczniejszy charakter.
Moją uwagę przykuł ten oto sprzęt, bo jednym z takich najczęściej spotykanych przez nas problemów są rozładowane baterie. Nieraz musieliśmy wręcz przerywać wyprawę, bo po prostu baterie siadły, nie było gdzie naładować ani w samochodzie, ani tym bardziej w ścianie. A to są przenośne jakieś takie banki, powerbanki, tak to się nazywa?
Powerbanki czy baterie zewnętrzne.
Aha.
Bardzo fajne rozwiązanie, bo ładujesz ją w domu, zabierasz ze sobą, niezależnie od tego, co później będziesz musiał naładować, możesz to podłączyć, więc czy to telefon, czy to MP3, czy kamera, czy aparat, czy to będzie nawigacja, wszystko jedno. Te powerbanki akurat są stosunkowo niewielkie, stosunkowo lekkie i uwalniają nas od takiego problemu, że musimy wziąć zapasowy akumulator do aparatu, do nawigacji, do telefonu. Po prostu to, w czym mi się skończył prąd, przelewam prąd z powerbanka do akcesorium, w którym właśnie mi się skończyło.
Aha, a co to za sprzęt tam? Sygnowany Bear Grylls?
No tutaj oczywiście żaden Bear Grylls nie odnalazłby się w gąszczu dżungli, gdyby nie miał sprzętów elektronicznych. Ta ładowarka posiada również panel słoneczny, więc możemy zawartość prądu, pokrótce mówiąc i bardzo, bardzo oględnie, uzupełnić za pomocą ogniwa fotowoltaicznego i pozyskać prąd ze słońca, czyli tak naprawdę nawet dwutygodniowa wyprawa nie jest nam straszna, bo przypinamy panel do plecaka i ładujemy go przez cały dzień energią słoneczną, a później podłączamy akcesorium, w którym prąd nam się skończył i uzupełniamy. Jedna z najfajniejszych rzeczy, bez których w tej chwili z telefonem do lasu wyjdziesz na 12 godzin, a później musisz go naładować znowu.
No, genialne. Ale zauważyłem pewną nieścisłość. Bear Grylls nigdy nie zabierał elektroniki.
Chcesz być Bearem Gryllsem? Kup Beara Gryllsa ładowarkę.
A to jest tak zwany backtrack.
Backtrack. Backtrack Detour. Jego podstawową zaletą jest to, że bez wgrywania jakiejkolwiek mapy prowadzi cię do miejsca, w którym wystartowałeś. Czyli zostawiasz samochód w lesie, idziesz na cały dzień na grzyby, a później bez kluczenia prowadzi cię do miejsca, w którym samochód zostawiłeś.
Czyli startuję, włączam go sobie i po prostu idę tak i mogę wrócić dokładnie w to samo miejsce, albo nawet ten i potem jasne.
Nie patrząc na niego, możesz go wyłączyć i zapomnieć.
Jeszcze jedna kluczowa rzecz będzie niezbędna na jakieś wyjścia, mianowicie plecak, ale tutaj widzę, że raczej kompaktowe rozmiary. Coś większego, czy takie coś?
Jest jeszcze Sparrow w rozmiarze 30 litrów. Tylko że ty jesteś rosłym chłopakiem, więc powinieneś dobrze pomyśleć o tym, jaki rozstaw szelek, jaka szerokość.
Mhm.
I przy twoim wzroście i przy waszej ilości sprzętu, który zabieracie na te krótkie wyjazdy, jednak proponowałbym Whistlera 35 litrów.
Czyli mamy go tu?
Mamy go tutaj. No fajna jest dosyć duża możliwość troczenia dookoła, więc nawet jeżeli nosicie ze sobą statyw, czy jakiś większy sprzęt, który nie wejdzie do środka, bez problemu można go zamocować na zewnątrz, przez to będziecie mieli też do niego dosyć szybszy dostęp. Plecak jest dosyć zgrabny, bardzo wygodny.
Mhm.
To, czy jest ładny, to już pozostawiam w kwestii dyskusyjnej, natomiast na pewno będziecie z niego zadowoleni.
Mi się podoba. Coś mi się wydaje, że nie wyjdziemy bez czegoś takiego, ponieważ powiedzmy, że zgubiłem na polu swoją neolityczną włócznię i chciałbym ją odnaleźć. Co się nada do takich czynności?
Przypomina mi to historię pewnego faceta, który w bagnach zgubił działo przeciwpancerne po niemieckie.
No właśnie, no to mógł być mój dziadek na przykład.
I on go tam szukał i wiem, że wykrywacz metalu byłby mu pomógł.
Pomógłby, byłby, nie?
Mu. To urządzenie potocznie zwane wykrywaczem metalu jest detektorem anomalii magnetycznych, które na tle gruntu rozróżnia sygnaturę metaliczną różnych przedmiotów, rozróżniając pomiędzy metalami aluminium od złota, srebra, żelazo, również opiłki.
Aha.
Wszystko zależy od głębokości ukrycia przedmiotu, czyli po prostu głębokości, na której się on znajduje, oraz materiału, z którego zostało wykonane, a także stopnia utlenienia tego materiału, ponieważ to jest ważne.
A obrączka? Jak mi spadnie w piach?
Obrączka spadająca w piach około 20, 25, 30 cm w zależności od gęstości piachu oraz od stopnia jego zawilgocenia, bo to też ma wpływ. I dlatego tutaj mamy manipulatory, którymi możemy zniwelować niekorzystne czynniki wpływające na wynik poszukiwania.
Everybody's out Friday night, looking for blood, looking for a fight. They got their guns loaded too, and silver bullets are coming for you. They got guns, guns. They got
Guns, guns, guns. They got guns, guns. They got guns, yeah, yeah, you better run. Thundering noises are in the air, and shattering glasses everywhere. Your heart is racing, but what do you do? A silver bullets are coming for you. They got guns, guns.